Iwona Gorczyca, dyrektor VII Liceum Ogólnokształcącego w Legnicy.
Pani dyrektor, ilu ich dzisiaj i czy wy macie stres? Bo że oni to na pewno.
My mamy stres zawsze, ponieważ to jest ogromne wydarzenie w życiu szkoły. No wyjątkowy dzisiaj, wyjątkowa matura, to są ostatnie klasy po gimnazjum. Tutaj w tym budynku, w tej szkole były dwie takie klasy, więc dziś do matury przystępuje 50 absolwentów tegorocznych i też jest czworo z ubiegłych lat, którzy poprawiają wynik matury.
Mhm. Jak organizacyjnie? Pewnie lżej niż rok temu.
No z pewnością lżej, bo troszkę ograniczone są już te wymagania sanitarne. Niemniej jednak wciąż jeszcze w jakimś reżimie sanitarnym te matury się będą odbywać w tym roku.
O co zawsze szkoła musi zadbać, żeby to było zgodnie z przepisami, żeby odbyło się bez odwoływania? Musicie się dostosować do wielu wymagań. Jak to wygląda?
No przede wszystkim są bardzo rozszerzone procedury, jeżeli chodzi o arkusze egzaminacyjne. Tutaj do nas dotarły dzisiaj przed 6 rano. Są one przechowywane w kasie pancernej i nikt nie ma do nich dostępu. Komisje nadzorujące prace maturalne, które będą się odbywały, są przygotowane i wszystko już jest zgodnie z regulaminem.
Krótko przed 9:00 wyjdą z kasy pancernej.
Króciutko przed 9, tak.
Mhm. Proszę powiedzieć, co się dzieje później z tymi pracami, kiedy młodzież już napisze?
W momencie, kiedy młodzież napisze, to już na sali egzaminacyjnej przy uczniach, przy absolwentach, jeden zresztą potwierdza swoim podpisem, wszystkie te prace zostają spakowane do kopert tak zwanych bezpiecznych, takich kopert, których już nie da się otworzyć i kurier przyjeżdża i zabiera te koperty do Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, no, w celu sprawdzenia tych prac.
Mhm. Proszę powiedzieć, kiedy młodzi ludzie dowiedzą się o wynikach maturalnych, a może zanim o tym, to do kiedy potrwają te matury? Jutro matma, potem języki, potem będą jeszcze rozszerzone pewnie, ustne.
W każdej szkole jest to inaczej, ponieważ w każdej szkole wybory uczniów są różne i inne. Nie potrafię powiedzieć, jak to jest w innych szkołach, ale tutaj ostatni egzamin maturalny odbędzie się 18 maja.
Mhm. Kiedy wyniki?
Wyniki będą na początku lipca, koniec czerwca, początek lipca.
Mhm.
Zresztą uczniowie dostają kody od poprzedniego roku. Już jest tak, że sobie sami sprawdzają wyniki w internecie.
Mhm. Wszystko w sprawie matury? Ja dziękuję bardzo.
A potrzeba taka jest?
Nie ma.
Nie potrzeba.
No ja myślę.
Zero potrzeby. Już.
Facet. Bardzo proszę zacząć od formalności, przedstawić się imię, nazwisko, klasa.
Natalia Pietruszka, trzecia AG, klasa wojskowa.
No właśnie, tam stresu w tamtej stronie sali nie ma, a tu?
Powiedziałabym, że jest lekki stresik, ale ogólnie to nie za bardzo. No co ma być, to będzie.
Coś spekulujecie? Czego się spodziewacie? Zawsze młodzież obstawia.
Mam nadzieję, że będą dziady, część trzecia, ale mam tylko nadzieję, że nie będzie lalki i wesela.
Mhm. No tak, a co w takim razie na jutro, na pojutrze, jakie te następne etapy? Bo polski chyba faktycznie w większości nie sprawia większej.
No, polski nie jest za ciężki, najgorsza chyba jest matematyka, bo przez to, że te 3 lata byliśmy no, covidową klasą, to wydaje mi się, że matematyka będzie najgorsza, że jednak angielski i inne rozszerzenia będą w miarę okej.
Mhm. No to co po maturze?
Jak się uda, to AWL-ka we Wrocławiu, a jeżeli nie, no to coś innego trzeba będzie wymyślić.
Ale dalsza edukacja.
Tak, na pewno.
Dobra, a jakie rady dla maturzystów na jutro, na pojutrze z punktu widzenia maturzystki?
No, żeby się nie stresować, bo co ma być, to będzie, a stres tylko pogorsza taką sytuację, więc no nie ma co się stresować.
Serdeczne dzięki. Dziękuję. Nie. Czekamy na sygnał. Już. Ja bardzo proszę, by pan się przedstawił, powiedział, jak się nazywa, z której dokładnie klasy pan jest.
Dobry, kadet Filip Szabat, klasa trzecia AG, profil wojskowy.
I jak tam nerwy, jak tam stres?
Brak stresu, brak nerwów.
Zupełnie.
Zupełnie.
No to jakie może przewidywania, może coś tam między sobą próbujecie spekulować?
Nie, wszyscy są gotowi na swój sposób. Damy radę.
Na czym polegały przygotowania do matury?
Ciągłe lekcje rozszerzone, polski, godziny więcej. Standardowe w każdej szkole, mi się wydaje.
Dziś polski, a jutro królowa, matma, jak tam?
W tym będzie dniu bardziej większy stres, ale powinno pójść dobrze.
No dobra, krótko, co po maturze?
Wojsko. Praca.
Takie zawodowe, gdzie dokładnie?
Jeszcze się może poszuka coś, gdzie będzie wolne miejsce.
Jeszcze raz tylko wolniej imię i nazwisko i już idę dalej.
Kadet Filip Szabat.
Okej, mam. Dzięki.